Witam Państwa serdecznie na naszych spotkaniach linowych. Arek Zwierzchowski. Dziś kontynuujemy temat rozwiązywania problemów złożonych w sposób metodyczny, fakty, przyczyny, rozwiązania. Dziś powiem o fazie końcowej, o wyborze rozwiązań. Podczas burzy mózgów, akurat omawialiśmy burzę mózgów Philipsa sześć dwa trzy, została wygenerowana wstępna lista najlepiej rokujących pomysłów. I teraz należy przejść do krytycznej już selekcji wyboru tych najlepszych. Jak się do tego zabrać? Dobrze, abyście mieli pasujące do Waszego zespołu, do Waszego biznesu, do y, Waszej firmy kryteria wyboru, czym się będziecie kierować przy ocenie. Jeśli tych kryteriów nie macie, z pomocą mogą przyjść pewne narzędzia decyzyjne. Jest ich y, kilka, natomiast ja dzisiaj wspomnę o dwóch y, najczęściej stosowanych. Pierwsze z nich jest matryca P V A, Project Value Assessment. Na dwóch osiach mamy rozpisany efekt i wysiłek. Wysiłek można kategoryzować, można definiować w, w kategoriach, czy to koszt, czy czas za, waszego zaangażowania. Natomiast idea polega na tym, aby te pomysły zespół przypisał do poszczególnych obszarów wykresu. Przeważnie te pomysły, które będą miały duży efekt, natomiast realizowane będą w miarę niskim wysiłkiem, niskim kosztem, to są te nasze quick wins. W następnej szybkie zwycięstwa, pozwalające szybko dosyć usprawnić proces, wyeliminować problem. Natomiast w dalszej perspektywie warto się na przykład skupić na pomysłach, które generują tak samo duży efekt, ale już wymagają większego wysiłku. W tym celu pewnie będziecie potrzebowali też decyzji decydenta waszego. Może się też okazać, na pewno się tak okaże, że podczas przypisywania tą metodą pomysłów tutaj właśnie wypłynie kwestia tych kryteriów. Zaczniecie dyskutować, czy to jest tu, czy to jest tu, czy może tu. I to jest też miejsce na wtedy spojrzenie na wasz obszar i doprecyzowania pewnych kryteriów, które będą Wam pomocne. Drugą metodą krytycznego podejścia do ostatecznej selekcji pomysłów jest matryca wyboru, która jest bardziej analityczna, w tym sensie, że już ma pewne predefiniowane tutaj pytania, należy, na które należy odpowiedzieć. Na przykład, czy pomysł jest tani, czy jest to jeden z naszych priorytetowych trzech pomysłów, czy możemy go wdrożyć szybko, czy możemy go wdrożyć własnymi siłami, czy jest to na przykład pilne. To jest takie pytanie trochę wytrych, bo może się okazać, że taki bufor bezpieczeństwa, bo może okazać się, że na przykład zmieniają się okoliczności funkcjonowania waszego biznesu lub może decydent odchodzi, lub przepisy się zmieniają i należy podjąć szybko decyzję. W każdym razie, oceniając poszczególne pomysły przez pryzmat ilość tych pytań zdefiniowanych w tej matrycy, uzyskujecie punktację.
Możecie jeszcze sobie zostawić pewien bufor bezpieczeństwa na dodatkową kolumnę, pytanie, priorytet na przykład. I tutaj też mogą jakieś inne funkcjonować u Was zasady, które pozwalają pomimo punktacji zmienić trochę kolejność wdrażania. Termin i osoba odpowiedzialna za zaopiekowanie się danym wybranym zadaniem. Także zaakceptowane ostateczne pomysły przenosimy do na przykład arkusza Action List i dalej opiekujemy się już wdrożeniem. To był, był ostatni etap rozwiązywania problemów w sposób taki metodyczny F P R. Zachęcam Państwa do praktykowania. Życzę powodzenia i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w naszych kolejnych spotkaniach.